Wyobraź sobie, że stoisz na powierzchni Marsa, ale zamiast czerwonej, zimnej pustyni widzisz coś zupełnie innego. Niebo nad tobą jest niebieskie, może z odcieniami pomarańczy, a przed tobą rozciąga się gigantyczny ocean. Fale uderzają o brzeg, a w oddali widać potężne wulkany, z których unosi się para wodna. To nie scenariusz filmu science fiction. To mógł być prawdziwy wygląd Marsa miliardy lat temu. Co się stało z tą tętniącą życiem planetą? Zacznijmy od początku. Dawno, dawno temu, jakieś cztery miliardy lat temu, młody Mars bardzo przypominał młodą Ziemię. Miał gęstą atmosferę, która utrzymywała ciepło słoneczne, tworząc efekt cieplarniany. Dzięki temu na powierzchni mogła istnieć woda w stanie ciekłym. I to nie byle jaka woda. Mówimy o ogromnych oceanach, które pokrywały nawet jedną trzecią planety. Dziś widzimy tego ślady. Wyschnięte koryta rzek wielkości Amazonki, delty i linie brzegowe prastarych mórz. Nawet łazik Curiosity znalazł dowody na istnienie dawnych jezior, które były na tyle stabilne, że mogły istnieć przez miliony lat. Wyobrażacie to sobie? Strumienie, rzeki, jeziora i ogromny ocean na północnej półkuli. Mars był wtedy niebieską planetą, podobnie jak nasza. To prowadzi nas do najważniejszego pytania. Skoro była woda, atmosfera i ciepło, to czy było tam życie? No cóż, to jest pytanie za milion dolarów, a może nawet za miliard. Nie mamy jeszcze dowodów w postaci małego, zielonego ludzika, ale naukowcy są niemal pewni, że jeśli życie gdziekolwiek w Układzie Słonecznym miało szansę powstać poza Ziemią, to właśnie tam. Panowały tam idealne warunki. Jakie mogło być to życie? Raczej nie spodziewajmy się skomplikowanych organizmów czy marsjańskich dinozaurów. Najprawdopodobniej, jeśli życie na Marsie istniało, były to proste, jednokomórkowe organizmy, takie jak bakterie czy archeony, podobne do tych, które jako pierwsze pojawiły się na Ziemi. Mogły żyć na dnie oceanów, w pobliżu kominów hydrotermalnych, czerpiąc energię z chemicznych reakcji, a nie ze światła słonecznego. To mogła być cała podwodna cywilizacja mikrobów, tworząca maty bakteryjne na skałach. Może niektóre z nich nauczyły się nawet fotosyntezy, barwiąc płytkie wody na zielono lub fioletowo. Te maleńkie formy życia mogły być wszędzie tam, gdzie była woda. Dzisiaj łaziki takie jak Perseverance szukają śladów tego dawnego życia, tak zwanych biosygnatur. Szukają skamieniałych mikrobów w osadach dawnych rzek. Analizują skały w poszukiwaniu związków organicznych, które mogły zostać po tych organizmach. To trochę jak kosmiczna archeologia. Co więc poszło nie tak? Dlaczego tętniący życiem, błękitny Mars zmienił się w czerwoną, martwą pustynię, którą znamy dzisiaj? Winowajcą jest brak pola magnetycznego.
Mars, w przeciwieństwie do Ziemi, stracił swoje globalne pole magnetyczne bardzo wcześnie w swojej historii. To pole działa jak tarcza, która chroni planetę i jej atmosferę przed wiatrem słonecznym, strumieniem naładowanych cząstek, które Słońce nieustannie wyrzuca w przestrzeń kosmiczną. Kiedy tarcza zniknęła, wiatr słoneczny zaczął zdzierać marsjańską atmosferę kawałek po kawałku niczym kosmiczny odkurzacz. Bez gęstej atmosfery ciśnienie na powierzchni drastycznie spadło. Woda nie mogła już istnieć w stanie ciekłym. Zaczęła po prostu wyparowywać w kosmos albo zamarzać. Planeta stygła, oceany znikały, a powierzchnia stawała się coraz bardziej sucha i wystawiona na zabójcze promieniowanie kosmiczne. Jeśli jakieś życie istniało, musiało albo wyginąć, albo schronić się głęboko pod ziemią, gdzie wciąż mogła znajdować się woda i osłona przed promieniowaniem. I wiecie co? To wciąż jest możliwe. Naukowcy nie wykluczają, że proste formy życia mogły przetrwać do dziś w podziemnych zbiornikach wodnych. To jedna z największych zagadek, którą próbujemy rozwiązać. Kiedy więc następnym razem spojrzycie na nocne niebo i zobaczycie tę małą czerwoną kropkę, pamiętajcie, że patrzycie na cmentarzysko świata. Świata, który kiedyś mógł tętnić życiem, miał błękitne niebo i szumiące oceany. A kto wie, może gdzieś głęboko pod powierzchnią wciąż czeka na nas największe odkrycie w historii ludzkości. Historia Marsa to przestroga, ale też niesamowita opowieść o tym, jak kruche i cenne jest życie. Dzięki, że obejrzeliście. Jeśli interesują Was takie kosmiczne podróże w czasie, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów.